No i siemano, znowu widzimy się na tej samej stronie, no i oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS daje wam 2 zł 10 groszy oraz 10% więcej do doładowania na start. Przykładowo tutaj sobie wpłacając stóweczkę, dostajecie 10 tutaj złotych w bonusie totalnie za darmo i dostajecie punkciki eventowe. Właśnie wleciał nowy event, także co? Może dostajecie sobie tutaj punkciki eventowe, działa to na takiej samej zasadzie jak ostatnio. I uwaga, bo są nowe skrzyneczki. Ale zanim nowe skrzyneczki, musimy się tutaj przejść do ekwipunku i musimy się pozbyć tutaj tematów, zanim zaczniemy grać, żeby mieć w ogóle za co grać. Także sprzedajemy sobie te trzy pary tutaj rękawiczek, mamy piątkę i idziemy sobie tutaj pootwierać te skrzyneczki, może pod tryby właśnie boost i tryby Jester sobie wypróbujemy. Po jednej skrzyneczce z każdej tutaj skrzyneczki sobie otworzymy w trybie Jester może. No i jest maczek, czyli tutaj jest ogólnie strata na tej skrzynce, no jest 55 zł, także wychodzimy sobie z niej jak najbardziej. Druga leci Surprise Party Case i tutaj kurde przeleciał wulkan i było na niego 4%, no to jest strata okropna, no ale to wiecie jak te skrzynki jesterowe, nie? Ale tutaj będzie drogo, kurde, ta 1000 zł, a ta ile kosztuje? Ty wiecie co, to my sobie chyba strzelimy bitwę za to, bo to kurde kup... Dobra, to tego ogólnie nie otworzymy chyba nawet, ale patrz, jaka tu jest mocna skrzynka. Dobra, także idziemy sobie dodać te skrzyneczki droższe, tym razem tą otwieraliśmy, to jest stara. Zaraz tu pootwieramy, kurde, jest ta jedna, dajemy ją jak najbardziej. Teraz co? I teraz co? No jest ta, ale jedną tu gdzieś pominęliśmy, jest i ta. I kurde, to są dwie skrzyneczki, także ja bym dopchał sobie tutaj trzy agencikiem sobie wsadził na trzy osoby. Wsadziłem to sobie na dwie osoby jednak, tryb standardowy i zobaczmy, czy tutaj coś się uda uszczelić i ogólnie z piątki nam zostało 1700 zł, także ja to umiem szybko kasę rozpieprzyć. Bot Adrian w tej bitwie, także nie wróżę tutaj dobrego zakończenia. No ogólnie pierwsza skrzynka nie dała nic, nie? 2,27 i 4 zł, także całkiem nieprzyjemnie. Druga skrzynka też faka pokazała. No ale faka pokazała tylko mi. Oj Boziu, Boziu, babka, no nie zakończy się to za dobrze, no ogólnie jest minus, ta bitwa jest minus okropny. Sabre sobie wypada, no ale to jest niestety strata, także fakersa tutaj wysyłam, nawet nie ma w ogóle o czym mówić. Nie dogoniliśmy go, nie dogoniliśmy go i wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym w ogóle sprzedał sobie wszystko to co mamy w ekwipunku. I dołączę sobie do tych glowsów, i dołączę sobie do tych glowsów i kto trafi tańsze, uwaga, wygrywa 4 pary rękawic, także proszę. No chyba ja. No i wygrałem, człowieku. Ile tu mamy? 1800, dobra, to na razie sobie zostanie. Może być jak najbardziej. Nic z nich nie dało, także wsadziłbym to na 3 osoby dalej w underdogu. I tutaj jest Urus do trafienia, a tutaj jest do trafienia Talon, także kurde, kupę kasy to wszystko kosztuje. No i dobra, no i dobra, no i leci, kurde, i zobaczmy, czy tutaj coś w ogóle poleci. Jak mi coś poleci, to się bardzo zdenerwuję. Nie żeby coś.
O, kałach mi już poleciał drogi, kurna, 7 stów. No dobra, to już jest bitwa przegrana, ja nie widzę, żeby to było w ogóle, nie ma możliwości tutaj wygrać tej bitwy. No musieliby trafić tutaj po lewej i po prawej, nie? No ten trafił, ale to nawet mnie nie przegonił. No ogólnie dalej jest kurde ledwo plus takiej bitwy drogiej, że tak powiem. No dobra, dołączymy sobie tu za 389 zł. Niedobrze, bo nam tutaj nie za dużo zostało. Jeszcze mamy co prawda tamte rękawiczki. No i co? No i kałach nic nie dał, także kurde. Coś się tutaj niedobrego dzieje ostatnio. No trafiliśmy to samo prawie, że. No i dobra, i mnie opierdzielił, nie? I mnie opierdzielił, nie ma tutaj w ogóle o co tutaj w ogóle chodzi. Tutaj takie coś robił na trzy osoby, kurde, kurde, nie? No ogólnie tak, dobra, idziemy swoją drogą, nie? Idziemy swoją drogą, zostawimy na razie te skrzyneczki, bo one nas wyzerują. Za 1500 zł na trzy osoby, tutaj 9 skrzyneczek tych nowych eventowych na buście. Także liczmy na to, że one będą dawać cokolwiek, no bo jak nie będą dawać, no to nie będzie za dobrze tutaj w tej bitwie. Jak na razie jest bilans minusowy. No i dobra, tak patrzę w ogóle co tutaj za skiny lecą. Na razie dostaliśmy najlepiej stówkę, ale to i tak nie zwróciło za skrzynkę. Teraz kurde zabrało znowu, 25 zł dało, no czyli tak... No zobaczymy dalej, co to w ogóle może z tego lecieć z tych skrzynek. Puls teraz sobie wyleciał, pulze. Dobra, teraz ładna MK. 578, zarobista MK, nie? Dobra, teraz dało dobrze. Tutaj też ziomeczkowi tutaj jakieś nową Hyper Beast dało. Za prawie 300 zł. No już mamy 8 stówek, to co prawda, czyli nawet nie zbliżamy się tutaj do tej puli tutaj, w którą włożyliśmy. Ale powinniśmy to wygrać bez tam żadnych większych problemów. No co to jest? No i przegrałem to! No człowieku, no i zajebiście, nie? I tak się dobrze zapowiadało, a już jest wszystko znowu pod górkę, nie? Dobra, sprzedajemy wszystko to, co mamy. 32 nam zostało, dołączam tutaj za tysiaka. Niedobrze się to wszystko zaczyna, kurde, no i tak to wszystko, kurde, tutaj wygląda na ten moment. Jeszcze tutaj nam się farmią te punkciki eventowe. Jak na razie dwie skrzynki jesterowe nic za bardzo nie dały. No trzecia skrzynka jesterowa też tylko faka pokazała i bo Adrian sobie to przytula, bo dostał nową jakoś za 237 zł. No i wygrał, kolejną bitwę wygrał pod rząd. Tutaj nie podoba mi się to, zostało nam tylko 2300. Tutaj jeszcze mamy 190 tysięcy punktów, także sobie coś wybierzemy stąd jak najbardziej, jak nam się tutaj budżet skończy. I robimy coś takiego, dajemy 3 tutaj agenty, dajemy 2 howlingi i tak bym to puścił na 3 osoby w underdogu dalej. I liczmy na to, że ja tutaj nic nie będę trafiał. I liczmy na to, że po prawej stronie spadną dwa stickery, bo jakby tak się wydarzyło, to by był zarąbisty comeback. No ale wiecie, jak to jest z tymi stickerami, no nie? Raz one są, raz ich w ogóle nie ma w tej bitwie, także... No, także wszystko wiemy.
Dziękuję za uwagę i do widzenia. Tutaj jakby dwie takie spadły po prawej stronie, to było elegancko, ale to w ogóle wykonalne jest. O, i ropucha jeszcze. Człowieku, wszystko się dzieje na odwrót dzisiaj. Wszystko się dzieje na odwrót, nie? Dobra, idziemy sobie wybrać 36 tysięcy punktów. 47 zł dostaliśmy i tutaj bierzemy jeszcze 196 tysięcy. Bierzemy tą kosę i jeszcze zostaje nam 7 dych, 7 dych, 7 dych. Bierzemy sobie tego maczka i idziemy stamtąd, nie? Sprzedajemy sobie to i walimy jeszcze jedną bitwę i to będzie konkretniak. No i dobra, nie? Tak daję w trybie standardowym, że ja dawałem zawsze underdoga, także teraz daję tryb standardowy. Jest Bodyslam w tej bitwie, także już mogę się z wami pożegnać w tym odcinku. No i tak jak mówiłem. A nie, wygrałem, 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 człowieku. Wellworld 1000, ale one podrożały fest. Czego tak podrożały? Dobra, sprzedajemy to i robimy to samo, nie? Patrzcie. To samo robimy i tak będziemy profitować. No i co tutaj spada? No i co tutaj spada? Nie, nie mówcie, że to będzie koniec odcinka. Proszę, daj mi drogę. Jest! Pięknie, pięknie, pięknie. 3700 nagle się tutaj zrobiło, także elegancko mi się to podoba. Sprzedajemy to sobie. Już mamy 4200 i patrzcie teraz to. Teraz będzie taki, no, robimy comeback, mówię wam, comeback normalnie wszechczasów. I patrzcie, i jeszcze zrobiłem teraz za dwójkę, także jak to wygramy, to będzie elegancko i tu normalnie robimy comeback. Tutaj są kosy, o ja pierdzielę, nie? Najtańsza kosa tutaj jest za 11 koła. Także ciekawy bardzo, nie? Jak na razie dostaliśmy 28 zł i tak może lecieć cały czas na lewą stronę. Dobra, on tu dostał już 200, znowu teraz 357. No ale tu bitwa dwójka, nie? No bitwa dwójka, ludzie. Ja dostałem, patrzcie co ja dostaję, kurna, to każda skrzynka kosztuje 420 zł. Oj, niedobrze. Oj, niedobrze się to, kurde, zapowiada. Rozumiecie to, nie? Ej, ja przegrałem, kurwa, człowieku, co to jest? Kopię bitwę, robię to na trzech w underdogu, nie? No ale widzicie jak zdymało, nie? Widzicie jak zdymało teraz nawet w tej bitwie już. Strona pokazała tak. Tryb underdog. O kurwa, no. Człowieku, no co to jest? A ten dostał ty... Co? Jak on by do... Co? Co? No co tutaj leci teraz? Patrzcie na to, co z tych skrzynek leci. Tak nic nie leciało, a tu nagle tak leci? O, kurna. Człowieku, patrzcie ile tu się pitosu narobiło. 9000. No ale co z tego, jak już nie mam nic. Muszę się z wami pożegnać. Tutaj macie jeszcze te dwa konkursiki. Oczywiście jak to się wszystko wylosuje, wrzucamy kolejną tutaj partię skinów do konkursów. Ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro o 15. Strzałeczka.